Wiewiórka spadła z pięćdziesięciu stóp, lądując z przerażającym trzaskiem. Ekipa budowlana nieświadomie ścięła jej dom. Trzy maleńkie wiewiórki piszczały z gniazda, teraz odsłoniętego na zimnej ziemi. Jake, brygadzista, zebrał je w swoim kasku. Mali wojownicy, wyszeptał, czując ich szybkie bicie serduszek na swojej zrogowaciałej dłoni. Przez tygodnie Jake budził się co trzy godziny, by karmić je mlekiem przez strzykawkę. Koledzy z pracy bezlitośnie go drażnili. Dziś ostatnia wiewiórka wyskoczyła na wolność do ogrodu Jake'a. Powstrzymał łzy, gdy ta zatrzymała się, spojrzała jeszcze raz za siebie, po czym zniknęła wśród drzew. Stara kierowniczka schroniska mówiła, że Daisy nie ma szans. Urodzona głucha, niechciana przez cztery rodziny, rozczochrana terierka nieustannie drżała. Aż przyszła Ani, siedmioletnia dziewczynka, także głucha od urodzenia. Jej rodzice martwili się, czy uda się nawiązać więź, lecz Ani uklękła i zaczęła delikatnie pokazywać znaki rękami. Daisy podniosła uszy, a jej ogon po raz pierwszy zamerdał. Dwa tygodnie później Daisy zaalarmowała rodzinę o pożarze, ciągnąc kołdrę Ani. Czujniki dymu zawiodły. Teraz są nierozłączne. Dziewczynka, która nie słyszała, i pies, którego nikt nie chciał, ratując się nawzajem każdego dnia.